No siemano, drogi widzu. Mam paczuszkę i nie zawaham się jej otworzyć. No, więc o, lecimy z openingiem. Moja maczeta. Po prostu to jest jedna karta, przypominam. A zapakował to, jakby to nie wiem, co miało być. Ja widzę taśmy. Kurde, jak on to zapakował. Aha. Nie ma tu już nic chyba nie ma. Kurde. Jest. Dobra, zaraz wam pokażę, jaka to karta. Ale co to jeszcze jest? Thank you. Wow! Dostałem taki gratisik, thank you, z napisem. I zobaczcie, co tu jest. Taki oto łańcuszek. I to jest gratisik. Z piwkiem nie można. Kurde. Mam taki piękny z CR7. A naszą... Da się to odpakować? O, da się. Poczekajcie, potrzebuję folijki.
Bo Gostek nie dał folii. Z piwem nie można, nie, nie można. Taka piosenka. Może i wam pokażę, co to za karta. Kurde, nie wiem, czy ona się do tej mojej nie zmieści. Więc potrzebuję folijkę od Ronaldinho Show. No z tej karty. Ronaldinho włożę tutaj. Bo ja mam takie małe folijki z temu jakieś. Chyba 5 zł za 100 sztuk. No, ale trudno. Się tu zamyka. Płacę Zbyszkiem. Nie, no chyba źle to założę. Nie, no co? Dobra, no źle zrobiłem. Tylko nie wiem, czy w tej folice dobrze jest. To jest taki autograf. Kurde, słabo widać. Ronaldo. One of one. Autograf Ronaldo. One of one. W dodatku taki naszyjnik Ronaldo. Lubię Ronaldo, ale chyba wolę Messiego. Tak się prezentują. Mam źle go założonego. Dobra, <laughs> nie tak. Taki łańcuch 10 koła. Bardzo ładna karta. Prizm. 2021.
Wolę Messiego, ale autograf Ronaldo zawsze fajnie mieć. A i pokażę co jeszcze w Biedrze kupiłem. O! To jak pierdzi. Tak w ogóle to jest odcinek Daily, dzień 28 bodajże. Z piwerem nie można, nie, nie można. Mam nowego Funko Popa, jest to młody Karl. Nie znam go, ale fajna figurka do kolekcji mojej. A mam kolekcji mam teraz 5, łącznie z tą. Piwerko. Kurde. No, mega fajna ta karta. Panini Prizm One of One. Dobra, i to na tyle w tym odcinku. Cześć i nara.